Siemanko, z tej strony Fortnite Telefony. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić telefon Huawei P8 Lite. Jest to telefon używany, bo już został używany ogólnie, mam serduszko, bo jest serduszko. Więc to jest telefon używany. Tutaj jest troszkę niewyczyszczony, bo chciałam pokazać, że on jest nieużywany w ogóle. Miałam go już tak 3 lata i chciałabym powiedzieć, co w tym telefonie jest fajnego, a co w tym telefonie nie jest fajne, więc zapraszam do oglądania. Lecimy. Więc ten oto Huawei w ogóle obecnie to trzeci producent telefonów komórkowych na świecie, który przez ostatnie miesiące wzbogacił swoją ofertę o wiele naprawdę świetnych modeli i co równie ważne, z różnych półek cenowych. Jednym z bardziej interesujących smartfonów jest P8 Lite, czyli jak wskazuje nazwa, zubożona wersja flagowego modelu. W swoim przedziale cenowym wydaje się być jednym z lepszych graczy, chociaż należy pamiętać, że wręcz identyczną specyfikację oferuje nieco tańszy Honor 4X. Najważniejsze różnice to mniej pamięci wbudowanej i większy ekran w Honorze. Jak Huawei ze średniej półki sprawuje się na co dzień. Więc specyfikacja tego telefonu, czyli Huawei P8 Lite, to 5-calowy wyświetlacz o rozdzielczości 1280 x 720 pikseli. Sami zobaczcie. Android 5.0, 2 GB RAMu, 16 GB pamięci wbudowanej, wolne 9,68 GB, aparat 13 megapikseli z pojedynczą lampą doświetlającą. Kamerka 5 megapikseli, GPS, NFC, LTE, Bluetooth, Wi-Fi. Sami zobaczcie, jak on wygląda. Dual SIM, port micro USB, slot card micro SD do 64 GB. 3,5 mm jack audio, bateria 2200 mAh. Wymiary to 143 razy 70,6 razy 7,7 mm. Waga to tylko 131 gramów. Sami zobaczcie. Cena w momencie publikacji to jest 849 zł. Smartfon dostępny również w ofercie Orange, Play Plus i T-Mobile. Huawei został zapakowany w dosyć nietypowe, prostokątne pudełko. W środku, oprócz samego pudełka, Przepraszam, w środku oprócz samego telefonu znalazło się miejsce dla dwóch kieszonek. Dla pierwszej znajdziemy instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną, natomiast w drugiej białe słuchawki douszne, ładowarkę, kabel micro USB oraz igiełkę do otwierania szufladek. Do otwierania szufladek na karty SIM i microSD. Jakość wykonania tego telefonu to Huawei P8 Lite wygląda podobnie do modelu swojego brata z wyższej półki, czyli modelu P8. Oczywiście smartfon jest niewiele mniejszy i został wykonany z plastiku. Próżno w nim szukać jakichkolwiek aluminiowych wstawek, ale z drugiej strony trudno oczekiwać materiałów z klasy premium. W urządzeniu za mniej niż 1000 zł. Testowany model był w czarnej wersji kolorystycznej, uzupełniony o srebrną ramkę. Ale w sprzedaży pojawiła się także biała wersja. Niewątpliwie na pochwałę zasługuje smukłość i niewielka masa, wynosząca dokładnie 131 gramów. Optymalne wymiary 143 x 70,6 x 7,7 mm pozwalają komfortowo obsługiwać telefon jedną ręką. Nawet dłuższe rozmowy z P8 Lite przy uchu nie były męczące. Ten model Huawei przypadł mi do gustu, również ze względu na skryty w obudowie, a nie wystający jak u konkurencji aparat. Poza tym płasko wyprofilowany tył powoduje, że telefon nie giba się. Położymy go tyłem na stole. Ocena wyglądu to najbardziej subiektywna sprawa przy wyborze nowego smartfonu. Sprawa przy wyborze nowego smartfonu. Huawei P8 Lite udowadnia, że Chińczycy znają się na rzeczy i potrafią zaprojektować przypadające do gustu urządzenia mobilne. Oczywiście telefon ten jest nieco brzydszy niż flagowa P8, lecz na tle innych modeli prezentuje się na szkolną piątkę z niewielkim minusem. Jednym, ale są spore ramki, które mogłyby ulec miniaturyzacji.
Jakość wykonania stoi na dobrym poziomie, chociaż przyciski głośności i zasilania nie zostały najlepiej spasowane. Czuć pewien luz, gdy je naciskamy. Na szczęście poza tym obudowa Unibody nie przynosi wstydu Huawei'owi. Dla niektórych ogromną wadą okaże się fakt, że nie ma swobodnego dostępu do baterii, a karty SIM czy microSD umieszczamy w specjalnych szufladkach na prawym boku. Na froncie ujrzymy pięciocalowy ekran, po którym znalazło się miejsce na logo producenta. Nad wyświetlaczem zostały umieszczone głośnik, kamerka 5 megapikseli oraz zestaw czujników. Nie mogło zabraknąć także diody powiadomień, która okazuje się być nieoceniona w wielu sytuacjach. Świeci się na różne kolory, zależnie od rodzaju informacji. Na przykład czerwony sygnalizuje o ładowaniu, a niebieski o nieodebranym mailu. Warto wspomnieć, że przednia tafla szkła jest osłonięta dodawaną przez producenta folią chroniącą przed rysami. Muszę przyznać, że w tej roli sprawdza się bardzo dobrze. Spodziewam się, że bez niej ekran dosyć szybko nawiązałby przyjaźń z licznymi kreskami. Z tyłu urządzenia został zagospodarowany na logo producenta, a nieco wyżej na pokrytym fortepianową czernią paska. Ujrzymy oczko aparatu w parze z mocą diodą doświetlającą. Cieszy fakt, że plecaki niechętnie przyjmują odciski palców, a w razie potrzeby można je szybko i sprawnie przywrócić do czystej postaci. Jedyne przyciski fizyczne zgromadzone na prawym boku, jak już wspomniałem wcześniej, ich spasowanie jest kiepskie, ale poziom, który trudno komukolwiek poprawić, dodatkowo należy się za plus klawisz zasilania wyróżniający się inną fakturą niż przyciski głośności. Nieco niżej zobaczymy szufladki otwierane za pomocą dodawanej do zestawu igiełki. Pierwsza z nich obsługuje wyłącznie karty SIM, karty micro i SIM, natomiast druga oferuje hybrydowy slot. Możemy w nich umieścić micro SD o pojemności maksymalnie 64 GB lub nano SIM. Nie jest to rozwiązanie idealne, ale na pewno całkiem sprytne i praktyczne. Lewa krawędź P8 Lite wyróżnia się niczym niezaburzoną kompozycją. Więc na górze Huawei'a umieścił się mikrofon oraz łącze słuchawkowe 3,5 milimetrów, co może nie wszystkim się spodobać. Zdania są na ten temat podzielone, natomiast na samym dole zobaczymy port micro USB 2.0, otoczony z obu stron przez osłony. Po lewej stronie znalazł się przeciętnej jakości głośnik, a po prawej kolejny mikrofon.
Mi się ten telefon podoba, bardzo fajny jest, ale po jakimś czasie zaczął mi się on wyłączać. Po prostu już po 2 latach, już troszkę przeszedł swoje, ale po 2 latach, już ten jeden rok, kupiłem sobie nowy telefon, ale ten jeden rok dalej ciągłam na tym właśnie Huawei'u. Więc on mi się wyłączał, pokazywało, że temperatura jest nagrzana, chociażby on w ogóle nie był nagrzany. W ogóle nie był gorący, ani w ogóle nie był ciepły. Taki, żeby mógł się wyłączyć. Po prostu temperatura była nagrzana w środku, nie było jej czuć na zewnątrz, więc po prostu ten telefon się wyłączał i musiał odpocząć. Takie jest moje zdanie. Ten telefon bardzo polecam, przez 2 lata spisywał się bardzo dobrze. Przez kolejny rok, no tak jak mówię, się wyłączał, była temperatura już zagrzana, nawet po 10 minutach pracy na tym telefonie się wyłączało. Po prostu wszystko. Wyłączał się całkowicie ten telefon i trzeba było go włączać albo troszkę poczekać tak z 5 minutek, żeby on się odświeżył, żeby już nie był taki gorący. Więc moja ocena na ten telefon od 1 do 10 to jest takie 7,5, więc jeżeli chcecie taki telefon kupić, on kosztuje nawet niedużo, jak na niektórych, jak mówią, to jest bardzo niedużo, więc ja już Wam mówię, że to jest nieduża cena, polecam taki właśnie Huawei, taką markę i dziękuję za odcinek, zostawcie suba i lajka, pozdrawiam.